Z książki Maryja mówi do ciebie siostry Bożeny Marii Hanusiak. czwartego grudnia. Ilekroć napotykasz ludzi zniewolonych złem i dotkniętych cierpieniem, którym nie umiesz pomóc, zawierzaj ich mojemu niepokalanemu sercu. Wszystkich dręczonych, osaczonych pokusami, doświadczanych cierpieniem darzę tak wielką miłością. Wezmę w obronę każdego, kogo złożysz z ufnością i wiarą w moim niepokalanym sercu. Z prostotą proś mnie o łaskę wyzwolenia tych moich dzieci z mocy złego, a także uzdrowienia duchowego i fizycznego. Do Twojej prośby dołącz różaniec. Przyjdę na ratunek tym, za którymi się wstawiasz.